Znowu uśmiechnięte twarze, dealer sprzedał nam ćpanie, bawimy się w łapanie szczura, a ziomo udaje żula. Chociaż nim nie jest, dalej to robi, zaraz to będzie jego hobby. Palę dalej, prawie nikt o tym nie wie, ziomy powtarzają, skończymy w niebie. Oczywiście chodzi im o faza, a nie pierdolone piekło, a my robimy cały czas drewno. Nie wiem, co robić dalej, dlatego palimy trawę i robimy przy tym przypału. Ziomo wygląda, jakby był po odpału. Ma powiększone gały i serce z kryształu. Palimy trawę i robimy przy tym przypału. Ziomo wygląda, jakby był po odpału, ma powiększone gały i serce z kryształu. Znowu YouTube'a odpalę, przy okazji se zapalę. Odpalam se peta, na podłodze leży jakaś brudna skieta. Czuję się, jakbym wyjebał w kosmos, bo jestem na wyższym stopniu niż ty, mordo. Przeszedłem w życiu wiele, ostatni raz z ziomami widziałem się w niedzielę, było nas pięcioro, a ty podszywasz się pod ojo. Mordo, nie opłaca ci się, bo zostaniesz zwyzywany na bicie. Palimy trawę i robimy przy tym przypału. Zioma wygląda, jakby był po odpału. Ma powiększone gały i serce z kryształu. Palimy trawę i robimy przy tym przypału. Ziomo wygląda, jakby był po odpału. Ma powiększone gały i serce z kryształu. Znowu uśmiechnięte twarze, dealer sprzedał nam ćpanie, bawimy się w łapanie szczura, a ziomo udaje żula. Znowu uśmiechnięte twarze, dealer sprzedał nam ćpanie, bawimy się w łapanie szczura, a ziomo udaje żula. Chociaż nim nie jest, dalej to robi, zaraz to będzie jego hobby. Palę dalej, prawie nikt o tym nie wie, ziomy powtarzają, skończymy w niebie. Oczywiście chodzi im o faza, a nie pierdolone piekło, a my robimy cały czas drewno. Nie wiem, co robić dalej, dlatego palimy trawę i robimy przy tym przypału. Ziomo wygląda, jakby był po odpału. Ma powiększone gały i serce z kryształu. Palimy trawę i robimy przy tym przypału. Ziomo wygląda, jakby był po odpału. Ma powiększone gały i serce z kryształu. Znowu YouTube'a odpalę, przy okazji se zapalę. Odpalam se.